Skulle jag sörja vore jag tokig, det vore jag tokig, för världen älskar vad som är brokigt, fast det är kors och slätt. För lyckan min kan synas så klok, hon synas så klok, så tänk ändå att vakta på tiden, hon lär fullgå rätt. Tänk min vän att du mått liva lustigt fast mot ens behag. Lyckan vandlar sällan bliva, kom och går, går hon idag. Vänta inte med att sjunga tills du gammal blir. Du kan lika gärna vandra fram och le.
Karol Nachajowski, szef działu marketingu IKEA Gdańsk. E, kilka słów o dzisiejszej imprezie. Przygotowaliśmy ją po to, by przybliżyć naszym klientom e, tradycję obchodów Dnia Świętej Łucji, by te, e, by te emocje związane z tym świętem były bliższe też mieszkańcom Trójmiasta. Chcieliśmy też przedstawić im kuchnię szwedzką, która różni się od kuchni polskiej i jest na pewno czymś ciekawym, co, co warto spróbować.
Den som på sanningen pekar med skinka, jag pekar med skinka, kan lättare falla ner ifrån sanningens spång. Tänk min vän att du mått liva lustigt fast mot ens behag. Lyckan vandlar sällan bliva, kom det går, går hon idag. Vänta inte med att dricka tills du gammal blir. Du kan lika gärna vandra fram och le.
Dzień dobry, dzisiaj zaprosiłem klientów na gotowanie na żywo w IKEA. Gotowałem dzisiaj dla naszych klientów łososia na szpinaczku, łososia, podawałem łososia marynowanego w, w koprze. Robiłem też szyneczkę, naturalną szwedzką szyneczkę na czerwonej kapustce z dodatkiem borówek. Oczywiście były też przystaweczki ze śledzików w cebulice, śledziki w koprze i w musztardzie. Co jeszcze były klopsiki oczywiście, klopsiki, słynne szotbulary. Słynne dlatego, że wszyscy ludzie przychodzą do Ikei i kupują i jedzą razem z nami klopsiki szwedzkie, zwane w Szwecji szotbularami. To tyle dzisiaj było dla, dla naszych klientów, a może aż tyle.
Och därför går rätt. Tänk min vän att du mått bliva lustigt fast mot ens behag. Lyckan vandrar sällan bliva, kom igår, går hon idag. Vänta in.
Tutaj dzięki mojemu mężowi, który w tajemnicy przede mną napisał maila do Radia Plus i zaprosił mnie na zakupy. Jak się potem okazało, zaprosił mnie na kolację. E, bardzo dobrą, ponieważ na przystawkę były śledzie w bardzo fajnej, w bardzo fajnej zalewie musztardowej i w bardzo fajnej zalewie takiej na słodko.
W wyborowym towarzystwie oczywiście.
Był też łosoś z kawiorem, na drugie danie też była bardzo fajna rybka ze szpinakiem i była szynka z żurawiną. No i bardzo fajny deser. Wszystko nam bardzo fajnie smakowało, było bardzo miłe towarzystwo. Także dziękujemy jeszcze raz za zaproszenie.